Trochę późno, ale czasami tak się kończy, że jest już ciemno, ale dzięki temu możemy zobaczyć, jak te lampy świecą. Fiat Grande Punto. Przejedziemy się zobaczyć, jak wyglądają lampy przerobione na biled. No, widzimy,
To jest ciemniejsze czy tamte?
obojętnie chyba. Są latarnie, ale widzimy świe-, no wyraźnie linię światła. Światło jest naprawdę białe. Oba pobocza są świetnie do, doświetlone.